Siemano widzowie, dzisiaj to jest mój pierwszy film na moim kanale. Ja się nazywam Surikatka osiemdziesiąt. Dzisiaj będę nagrywać z Arsenala, z gry Arsenal. Zobaczymy, zobaczymy jak gram. Na razie mi idzie w sumie słabo, ale to się zmieni. Dawno nie grałem w Arsenala, w sumie tak naprawdę dawno nie grałem na, na Robloxie, ale może mi się uda coś wygrać. I zostawcie lajka, suba, bo jak nie, to jesteś... To, bo jak nie, w sumie nie wiem co. W sumie nie wiem co nie. Ale jak chcesz, no ale jak chcesz, to możesz zostawić tego suba albo lajka. Bo ja cię nie zmuszam, ale jak chcesz, to się podob-, jak tobie się podobają moje, moje filmy, to zasubskrybuj. Kurde no. No. Ja dawno nie grałem, to nie umiem w ogóle grać już. Jest, w końcu się udało. No, teraz będzie łatwizna. Albo, albo może jednak nie. Dobra.
Good shot, mate. You got his head.
Dobra. Trochę się nie udało tam zabijać. No co, nie wyzywajcie mnie, że ja tak słabo umiem grać, ale dawno nie grałem. No i nie wygrałem. Dawno nie grałem, no to ja mało umiem. Ale jak, jak uda mi się wygrać, to będę się cieszył. Pewnie wiecie, że ja dawno nie grałem, a nie mam żadnych, żadnych e, tych emotek, bo ja jestem na innym koncie, bo moje konto się tak zacięło i nie widać mojego skina i żadnych moich broni.
All right, time's come. Don't let me down.
Jestem teraz na, na koncie innym. Ale tu się pozmieniało. O kurde. Dużo tu się pozmieniało. No bo dawno nie grałem. Czemu jeszcze tak dziwnie? Ale ja myślałam, że się to nie będzie zmieniać. W ogóle napiszcie w komentarzach, czy graliście w Arsenal.
Hey, you got him.
Jak, jak graliście w Arsenal, to dam wam serduszko, żeby się, żebyście się ucieszyli.
No serio? O dobra, udało się. Jakoś zaliczyło. Do widzenia. Do widzenia.
Very good shooting.
Do widzenia. No, widzicie? Już powaliło tutaj. Bam, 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 bam.
Very good shooting.
Headshot. No w sumie to nie był headshot, no ale dobra, niech będzie. No, widzicie? Więc jestem drugi. Więc mo-, jednak coś umiem tam po jakichś, po jakichś dwóch latach.
Very good shooting. Wow, you blew his brains out. Nice.
A tak to w ogóle zasubskrybujcie mojego kolegę, który się nazywa Jakub Games, żeby się ucieszył. Ma sto dziesięć subów i, i ma cel, żeby dobić sto pięćdziesiąt, więc pomóżcie mu. No ja mam siedem, ja się cieszę.
Wow, you blew his brains out.
Znaczy, ja, ja mam jedenaście, ja się cieszę.
Nice.
Ale sorry, że tak długo nie było, nie było filmów na shortów, ale, no ale jednak już powróciłem, żeby ten mój pierwszy film był. Oby się udało wygrać. No na razie mi nie wychodzi w ogóle, ale, ale jestem drugi. Są pompy, czyli moje ulubione. Może wygram. Chodź tu. Aha. Drugi. No serio, byłem drugi, a jestem tylko trzeci. No ja chcę to wygrać, no proszę. Jest! Udało się. W końcu. Ojej. Jest. No, prawie, no kurczę, no blisko. Blisko było. No kurde, no. Nie no, przegram chyba. Nie uda mi się zrobić pierwszego miejsca. Jedynie jak dostanę...
Jest!
Wow, you blew his brains out.
Udało się.
Nice.
W końcu, od kiedy? To będzie dzisiaj taki luźny film, ale będę próbować robić kolejne filmy. No i nie udało się. Um, dobra, rejs. Możecie mi dawać jakieś rady, że, że co zrobić innego, żeby wam się bardziej podobało.
Finish them quickly.
A będę za to wdzięczny strasznie. Bo to jest mój pierwszy film i nie wiem, jeszcze tak dokładnie nie rozumiem. Nie rozumiem, co mam mówić i tak dalej. Jej, udało się. Co to za gówniany pistolecik? Tego pistoletu nienawidzę. Ale może mi się uda. Friu, friu. To na mama. Kurde. Nienawidzę tego pistoletu. To będzie mi strasznie ciężko. Je... Ile on zadaje? Wydaje mi. Ale mam cela jak baba z wesela. W sumie nie mam cela. Jak to działa, że, że nie zabijesz kogoś, a potem, a potem jak on zginie po chwili, to e, działa. No właśnie, nie zabiłem chłopa, a jakoś zadziałało. No ja bym chciał wygrać chociaż jeden raz.
Хорошо, you got him.
Nie? Jest.
Хорошо, you got him.
Jest. Oj. No i nie udało się. Jest. Jest.
Nice headshot.
No. No. Kryje się, kurde, no i nie da się go trafić w ogóle.
Good shot.
Jej.
You got his head.
Ja. Jak ja mam pompą zrobić, jak oni mają na daleko? No kurde. No bez sensu to jest. Jej. No kurde, no. Blisko. Tak blisko.
Bam.
Hey, you got him.
Jest! Udało się.
Excellent.
No to leży. Kurde. Nie, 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 nie. No i umarłem. siedem H P. Jest! Udało się. Kurde. No teraz tryb tryhard. No i widzicie, już dwie osoby. Pięć zostało, żeby...
Nice headshot.
O, ale, ale cela mam. W sumie mam cela jak baba z Rosjana, ale... Co z tego? Najważniejsze, że trafiłem. No właśnie. No mam cela. Kurde. Prawie. Napiszcie w komentarzach. Weźcie mu, napiszcie mi w komentarzach, czy ja mam pisać tak dużo, czy mało, bo... Znaczy, czy mam gadać tak dużo, czy mało, bo... Bo ja jestem taki mało wyrazowy, ale... Coś tam umiem gadać. Kurde, no blisko. Dobra, chociaż żeby był drugi. Jest!
Wow, you blew his brains out.
Drugi. Może wygram jeszcze.
Nice.
Może mi się uda. Fajnie by było. Kurde, amo. No nie. Kurde, znowu. No proszę, no ja chcę chociaż wygrać. Jo. Oj. No ono stoi, może uda się, ale ja z tego pistoleciku to ja będę zgodny. No właśnie. Dobra, to, be to będzie koniec tego odcinka. Kolejny odcinek może będzie jeszcze w tym tygodniu, więc elo.